Przystępujemy do rozpatrzenia punktu dziesiątego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych o komisyjnym projekcie uchwały w sprawie zmiany Regulaminu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. To są druki nr trzy tysiące sto osiemdziesiąt jeden i trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden. Proszę panią poseł Halinę Szydełko o przedstawienie sprawozdania komisji.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W imieniu Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych mam zaszczyt przedstawić projekt uchwały w sprawie zmiany Regulaminu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, druk numer trzydzieści jeden osiemdziesiąt jeden. Zmiany zawarte w projekcie uchwały dotyczą kilku kwestii. Pierwsza jest związana z wejściem w życie ustawy o ochronie danych osobowych. W związku z ustanowieniem nowego organu, jakim jest prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, koniecznym stało się dostosowanie przepisów regulaminu Sejmu poprzez uwzględnienie tej nowej nazwy organu. Zmienione przepisy dotyczą procedury powoływania i odwoływania prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, procedury wyrażania zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności za przestępstwo lub wykroczenie albo aresztowanie osoby pełniącej tę funkcję oraz zasad udziału prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych w posiedzeniach Sejmu i udzielania mu głosu. Druga grupa zmian ma na celu uregulowanie trybu rozpatrywania przedkładanych Sejmowi przez instytucje i organy władzy państwowej informacji, sprawozdań i raportów, o których mowa w artykule sto dwadzieścia sześć a ustęp jeden Regulaminu Sejmu, a dotyczących czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych przez te instytucje i organy. Zgodnie z projektowanymi przepisami do rozpoznania tego rodzaju dokumentów ma być uprawniona Komisja do Spraw Służb Specjalnych. Chodzi o to, aby rozszerzyć artykuł sto dwadzieścia sześć a. Komisja do Spraw Służb Specjalnych zgodnie z regulaminem zajmuje się badaniem oraz analizą funkcjonowania i działalności, a także sprawuje kontrolę nad służbami specjalnymi. Są instytucje, które, można powiedzieć tak w literaturze, jak i w potocznym tego słowa znaczenia, możemy rozpatrywać jako służby specjalne, chociaż de facto służbami specjalnymi nie są.
Mają jednak różnego rodzaju uprawnienia, które służby specjalne posiadają. Dotyczy to czynności operacyjno-rozpoznawczych. W związku z tym powstała propozycja, aby komisja zechciała podjąć inicjatywę uchwałodawczą w sprawie zmiany wspomnianego artykułu. Chodzi o to, że jeżeli do marszałka Sejmu trafią raporty o wspomnianym charakterze, a które dotyczą czynności operacyjno-rozpoznawczych, to żeby tego rodzaju dokumenty były przekazywane do Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Druga proponowana zmiana to zmiana do załącznika, w którym wspomina się o dokumentach dotyczących czynności operacyjno-rozpoznawczych i rozszerza się klauzulę do czynności i działań profilaktycznych. Jeśli oczywiście komisja y, przyczyni się do tego rodzaju propozycji, to przyczyni się to do uporządkowania systemu prawa, jak też kontroli, jaką posiada parlament. Komisja przychyliła się do tego rodzaju propozycji. I wreszcie ostatnia, już trzecia kwestia zawarta w projekcie uchwały dotyczy ona zwiększenia dostępności do przebiegu prac parlamentarnych nie tylko na etapie szczegółowego rozpatrywania projektów aktów prawnych, ale także w zakresie innych zagadnień problemowych związanych na przykład z funkcją kontrolną poprzez wytworzenie i udostępnienie w systemie informacyjnym Sejmu pełnych zapisów przebiegu posiedzeń podkomisji sejmowych. Proponuje się, aby uchwała weszła w życie z dniem podjęcia, z wyjątkiem artykułu pierwszego punkt czwarty dotyczącego sporządzania pełnego zapisu przebiegu każdego posiedzenia podkomisji, który proponuje się, aby wszedł w życie z pierwszym dniem kadencji Sejmu następującej po kadencji, w czasie której niniejsza uchwała weszła w życie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Sejm ustalił, że w dyskusji nad tym punktem porządku dziennego wysłucha pięciominutowych oświadczeń w imieniu klubów i koła. Jako pierwszy głos zabierze pan poseł Włodzimierz Bernacki, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izba, Izbo, przypadł mi w udziale miły obowiązek przedstawienia stanowiska Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość w sprawie projektu uchwały w sprawie zmiany regulaminu, a szczegółowo już mówiąc, druk numer trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden o komisyjnym projekcie uchwały w sprawie zmiany Regulaminu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, druk numer trzy tysiące sto osiemdziesiąt jeden. Pani poseł Szydełko przedstawiła bardzo szczegółowo zakres zmian proponowanej zmiany regulaminu. Chciałbym zatem powiedzieć, że Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość przychyla się do tych zmian, które dotyczą zastąpienia wyrazów Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych wyrazami Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, zarówno w artykule dwadzieścia dziewięć, jak w artykule sto trzydzieści, w artykule sto sześćdziesiąt dziewięć, w artykule sto siedemdziesiąt i w artykule sto osiemdziesiąt sześć. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość w pełni popiera również te zmiany, które zawierają się w punkcie drugim, w zmianie drugiej artykułu pierwszego, a więc te dotyczące informacji, sprawozdań oraz raportów, o których mowa w artykule sto dwadzieścia sześć a ustęp pierwszy. I wreszcie Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość w pełni popiera te zmiany, które zawierają się w artykule pierwszym, zmiana czwarta, a dotyczy sporządzania pełnych stenogramów z posiedzenia podkomisji. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję bardzo. Teraz głos zabierze pan poseł Tomasz Głogowski, klub Platforma Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, mam zaszczyt w imieniu Klubu Parlamentarnego Platforma Obywatelska - Koalicja Obywatelska przedstawić stanowisko do zmiany w regulaminie Sejmu zawartych w druku nr trzydzieści jeden osiemdziesiąt jeden. Zmiany te, w tym projekcie uchwały są zawarte trzy zmiany. Pierwsza techniczna, zmieniająca generalnego inspektora ochrony danych osobowych na prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, oczywista, nie podlegająca wątpliwości. Druga zmiana mówi o tym, że Sejm, Kancelaria Sejmu będzie sporządzać scenograf-, zapis przebiegu posiedzeń podkomisji, które później będą zamieszczane w systemie informacyjnym Sejmu. Od wielu już lat, od kilkunastu lat posiedzenia podkomisji są nagrywane. Jest to pokłosie tego faktu, że trudno było dociec, kto przed laty na posiedzeniu podkomisji złożył poprawkę już no, symboliczną, legendarną lub czasopisma. I od tego czasu posiedzenia podkomisji są nagrywane, żeby jawność procesu legislacyjnego była utrzymana. Natomiast nie są sporządzane z niego zapisy, nie są udostępniane. Oczywiście jawność życia publicznego, jawność procesu legislacyjnego jest ważną sprawą, nawet jeżeli musimy się liczyć z tym, że będzie to kosztować, bo biorąc pod uwagę nawet realia ubiegłoroczne, będzie to około pół miliona złotych. Realia ubiegłoroczne, kiedy podkomisje raczej nie pracują zbyt dużo, projekty ustaw przychodzą do Sejmu, są w trybie błyskawicznym przyjmowane przed, przez komisję. Można liczyć, że będą to większe koszty, ale oczywiście nie budzi to naszych wątpliwości. Wątpliwości budzi trzecia zmiana, która mówi o procedowaniu, o informacjach, sprawozdaniach lub raportach trafiających do Sejmu które zawierają czynności operacyjno-rozpoznawcze. Regulamin Sejmu precyzyjnie mówi, jak Sejm zachowuje się, jak Sejm proceduje raporty, informacje składane przez Najwyższą Izbę Kontroli, Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, Trybunał Konstytucyjny, Prezesa Sądu Najwyższego, Krajową Radę Sądownictwa, Rzecznika Praw Dziecka, Rzecznika Praw Dziecka czy Prezesa N B P oraz dość ogólnikowo wspomina o tym, że w przypadku innych informacji, sprawozdań i raportów Sejm może je rozpatrzyć, a wszystkie te sprawozdania i raporty doręcza się posłom. Proponowana zmiana mówi o tym, że takie informacje innych instytucji, niewymienionych wcześniej literalnie, jeżeli zawierać będą zapisy wynikające z czynności operacyjno-rozpoznawczych, trafiać będą do Komisji do Spraw Służb Specjalnych i nie będą udostępniane innym, więc nie będą także udostępniane innym posłom. Wykreślany jest ten, nie, nie będzie wówczas funkcjonował ten zapis. W uzasadnieniu do projektu uchwały nie ma, to w lakonicznym uzasadnieniu nie ma wyjaśnienia genezy tej poprawki. Ona została przedstawiona przez przewodniczącego Komisji do Spraw Służb Specjalnych na posiedzeniu komisji. Pan przewodniczący zwrócił uwagę na ciekawy problem, że od, o ile się orientuję, dwóch lat trafia do marszałka Sejmu informacja szefa Krajowej Administracji Skarbowej, która zawiera te informacje wynikające z czynności operacyjno-rozpoznawczych, mówiąc w cudzysłowie, wywiadu skarbowego. I ta informacja przez marszałka Sejmu nie jest do żadnej komisji kierowana. Nie jest kierowana do Komisji Finansów Publicznych, ponieważ ma klauzulę ściśle tajne. Nie jest kierowana także do Komisji do Spraw Służb Specjalnych, która nie ma takich zapisanych w regulaminie kompetencji. Doceniając zwrócenie uwagi na ważny problem przez szefa Komisji Spraw Służb Specjalnych, jednak wyrażamy wątpliwości co do tej zmiany z dwóch przyczyn. Po pierwsze, można wyrazić, mając doświadczenia tej kadencji, obawy, czy ten zapis nie, nie będzie mógł służyć do utajnianiu przeróżnych informacji i sprawozdań, bo można przecież stwierdzić, że powstała ta informacja na podstawie działań operacyjno-wywiadowczych, operacyjnych, obrędować ją klauzulą ściśle tajnej i wówczas trafi tylko do Komisji Służb Specjalnych. Natomiast nawet odrzucając ten, tę obawę, wydaje się jednak, że, że Komisja do Spraw Służb Specjalnych nie jest właściwa do, do analizowania informacji Krajowej Administracji Skarbowej. Być może szefa tejże instytucji, być może należałoby znaleźć inne rozwiązanie, być może wewnątrz Komisji Finansów Publicznych powołać podkomisję, być może e, zalecić szefowi tejże instytucji stworzenie, tak, stworzenie informacji nie, nie ujawniającej szczegółów informacji wywiadowczych, bo wydaje się, że w tym sprawozdaniu informacje operacyjne jednak są, zawierają, są w mniejszości, a, a znajdują się tam cenne informacje, nad którymi powinna się pochylić Komisja Finansów Publicznych. W związku z tym, szanowny panie marszałku, chciałem w imieniu klubu złożyć poprawki do sprawozdania do, do tegoż projektu uchwały zmierzające do wykreślenia tychże zapisów, tutaj wykreślenia punktu drugiego i litery A z punktu ósmego, czyli zapisy wykreślające tęże, tęże ten obszar, który mówi, że, że Takie sprawozdania zawierające informacje wywiadowcze będą trafiać jedynie do Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Łukasz Rzepecki, klub Kukiz piętnaście. Nie ma pana posła. Pan poseł Piotr Zgorzelski, klub Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pan poseł Mirosław Suchoń, klub Nowoczesna.
Bardzo dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam przyjemność przedstawić stanowisko w sprawie komisyjnego projektu uchwały w sprawie zmiany Regulaminu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. To są druki trzy tysiące sto osiemdziesiąt jeden i trzy tysiące dwieście trzydzieści jeden. Wysoka Izbo, projekt zmiany regulaminu dotyczy trzech obszarów. Po pierwsze, do zakresu działania Komisji Służb Specjalnych dodaje się uprawnienie do rozpatrywania okresowych informacji, sprawozdań lub raportów z działalności instytucji i organów władzy państwowej innych niż służby specjalne, zawierających informacje uzyskane w toku wykonywania przez nie czynności operacyjno-rozpoznawczych oraz czynności i działań profilaktycznych. Po drugie, projekt wprowadza obowiązek sporządzania protokołów z posiedzeń podkomisji, co obecnie nie jest uregulowane i ta zmiana wejdzie w życie od nowej kadencji Sejmu. I po trzecie, w związku z wdrożeniem RODO wprowadza się zmianę nazwy urzędu z GIODO na PŁODO. Wysoka Izbo, trzecia zmiana nie budzi żadnych kontrowersji. Co do drugiej, można by tutaj zgodzić się z częścią moich szanownych przedmówców, że posiedzenia, czy w ogóle kwestia podkomisji została dosyć mocno zmarginalizowana w, w przypadku projektów. Okazuje się, że ta cała żmudna praca legislacyjna odbywa się bardzo często na komisjach. To nie sprzyja oczywiście wartości merytorycznej projektów i to dobrze, że od nowej kadencji będzie obowiązek ujęty w regulaminie dotyczący sporządzania protokołów. To oczywiście dzisiaj funkcjonuje w, na takiej zasadzie, powiedziałbym, ogólnej. Natomiast należy się zastanowić i rozważyć, tu jest oczywiście do tak zwanego ogródka większości sejmowej, czy jednak nie powrócić do tej dobrej praktyki, że projekty są rozpatrywane przez podkomisję, tam odbywa się merytoryczna dyskusja z udziałem specjalistów, jest więcej czasu na to, żeby te problemy pojawiające się przy okazji procedowania różnego rodzaju ustaw rozważyć od jednej, drugiej, trzeciej strony i dzięki temu prawo mo- mogłoby być lepsze. Natomiast jeżeli chodzi o zmianę trzecią, chcę powrócić do wspomna- czy wspomnianą przeze mnie jako pierwszą propozycję zmian w zakresie działania Komisji Służb Specjalnych. Otóż zaproponowane nowe uprawnienie do rozpatrywania okresowych informacji sprawozdań lub raportów działalności instytucji i organów władzy państwowej innych niż służby specjalne, zawierających informacje uzyskane w toku wykonywania przez nie czynności operacyjno-rozpoznawczych oraz czynności działań profilaktycznych, może oznaczać, iż merytoryczne dokumenty z uwagi na ich zawartość właściwe dla innych komisji trafią do Komisji Służb Specjalnych i mogą być rozpatrywane bez odpowiedniej wiedzy merytorycznej. O tym również moi szanowni przedmówcy mówili. Tutaj padł przykład dokumentacji przygotowanej przez szefa Krajowej Administracji Skarbowej, która, rozumiem, leży w Sejmie i nie jest rozpatrywana. Jednakże takie, powiedziałbym, mechaniczne przekazanie tych uprawnień tylko tej jednej komisji mogłoby spo-, spowodować, że Sejm stanie niejako w sprzeczności z postulatem rzetelnego sprawowania przez Wysoką Izbę tej funkcji kontrolnej. I tu oczywiście to pytanie jest nadal aktualne, bo przecież trudno wyobrazić sobie, że członkowie Komisji Służb Specjalnych będą posiadali, czy już dzisiaj posiadają wiedzę niejako tak bardzo przekrojową, że są w stanie ocenić różne aspekty, są w stanie wyciągnąć konieczne informacje, te, które wyciągnęliby specjaliści z tych wszystkich raportów, które spłyną do tej komisji. Tak więc ten projekt regulaminu my dzisiaj oceniamy, powiedziałbym, jako gdzieś tam wychodzący naprzeciw tym potrzebom, które istnieją, bo przecież ktoś musi te raporty rozpatrzyć. Natomiast mamy bardzo poważne wątpliwości, czy ta funkcja kontrolna parlamentu no, nie ucierpi na tym. I mówię tutaj wprost, dlatego zwracam się do większości sejmowej o to, aby jednak jeszcze raz przeanalizować. Wiem, że złożona jest poprawka w tej materii, tak żeby rzeczywiście ta inflacja, powiedziałbym, parlamentaryzmu w Polsce gdzieś została zatrzymana. Bo przecież dzisiaj komisje pracują w sposób machinalny, w wielu przypadkach nie ma debaty. Ministrowie zachowują się tak, jakby to wyłącznie była kwestia techniczna przeprowadzenia przez Wysoką Izbę projektów. Tymczasem to tutaj w Wysokiej Izbie powinny zapadać decyzje. Zapadać decyzje. I również ta funkcja kontrolna jest bardzo istotną w demokratycznym państwie prawnym. Także zwracam się tutaj z apelem, aby jeszcze raz przeanalizować korzyści związane z takim uprawnieniem czy też możliwością merytorycznego odniesienia się do przedstawianych dokumentów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do pytań zgłosił się jeden pan poseł. Zamykam listę zgłoszonych do pytań. Wyznaczam czas pytania na jedną minutę, a zadaje to pytanie pan poseł Piotr Pyzik, Klub Prawo i Sprawiedliwość. Nie ma pana posła. No to jak nie ma pana posła, to też pani sprawozdawca nie odpowiada? Nie odpowiada. A py- proszę bardzo. Sprawozdawca komisji, pani poseł Halina Szydełko.
Panie Marszałku, Wysoki, Wysoka Komisjo, ja tylko chciałam się odnieść do uwagi pana posła dotyczącej Krajowej Administracji Skarbowej. Krajowa Administracja Skarbowa ma uprawnienia rozpoznawczo-śledcze i to są materiały ściśle tajne. Każdy z posłów ma dostęp do informacji tajnych, ale do ściśle tajnych mają dostęp tylko posłowie, którzy y, pracują w Komisji y, do Spraw Służb Specjalnych. Stąd właśnie proponowana jest ta poprawka. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zamykam dyskusję. W związku z tym, że w czasie drugiego czytania zgłoszono do przedłożonego projektu uchwały poprawkę, proponuję, aby Sejm skierował ponownie ten projekt do Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych w celu przedstawienia sprawozdania. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. Bardzo dziękuję.